Zrujnowałam mojego męża i teraz żyję z potworem, którego stworzyłam. Nazywam się Weronika i mam trzydzieści dziewięć lat. Siedem miesięcy temu mój mąż, mężczyzna, który kiedyś kochał mnie ponad wszystko, odkrył moją zdradę. Zanim ten koszmar się rozpoczął, nasze życie było proste. Byliśmy szkolnymi kochankami. Był popularnym, uroczym chłopcem, który się we mnie zakochał, a ja byłam tą kujonką, która miała obsesję na punkcie anime i cosplayu. Nauczył mnie tańczyć, odprowadzał do domu i w końcu poślubił. Mamy dwoje wspaniałych dzieci, syna i córkę. I przez lata pracował w wyczerpujących zawodach, na budowie, jako grabarz, jako dozorca, tylko po to, żeby nas utrzymać, aż w końcu dostał pracę w branży technologicznej. Pęknięcia w naszym małżeństwie były subtelne. Z biegiem lat przytył i stał się niepewny, podczas gdy ja zachowałam swoją figurę. Wyglądaliśmy jak para z kreskówki. Duży, umięśniony mężczyzna z dad bodym i jego szczupła żona. Ale prawdziwym problemem nie był wygląd, tylko intymność. Zawsze byłam zmęczona, wyczerpana dziećmi i pracami domowymi, a moje pożądanie do niego zniknęło. Ciągle go odrzucałam. Czuł się niechciany, nielubiany i jak współlokator. Poszliśmy nawet na terapię małżeńską, gdzie on został zaszufladkowany jako seksoholik z osobowością borderline, tylko dlatego, że chciał swojej żony, podczas gdy u mnie zdiagnozowano niski poziom estrogenu. Wtedy popełniłem błąd, który zniszczył wszystko. Poszłam z koleżankami z kościoła na kręgle. Potem zostałem sam w salonie, żeby wytrzeźwieć po alkoholu. Młody mężczyzna w wieku początkowych dwudziestu lat podszedł do mnie, gdy czytałem mangę. Rozmawialiśmy, flirtowaliśmy i jedno doprowadziło do drugiego. Zdradziłam męża w motelu obok. To nie było romantyczne. Było szybko i niezadowalająco. Żałowałem tego natychmiast. Poszłam do domu i płakałam pod prysznicem. Przez pięć tygodni udawałam, że nic się nie stało, aż dostałam spóźnioną miesiączkę. Byłam w ciąży. Mój mąż przeszedł wazektomię lata temu, więc nie było możliwości ukrycia prawdy. Kiedy mu to powiedziałem, zgasło światło w jego oczach. Nie tylko się wściekł, on się załamał. Żądał szczegółów, krzyczał i po raz pierwszy rzucił mnie o ścianę. Wyszedł z domu i wrócił kilka godzin później, z siniakami i zakrwawiony. Znalazł tego gościa i pobił go. Wtedy zmusił mnie do aborcji. Błagałem go, żeby poszedł ze mną, ale odmówił i spojrzał na mnie z czystą nienawiścią. Kiedy wróciłem pusty i złamany, zastałem go, jak wnosi rzeczy do garażu. Przebudował ją na mieszkanie i powiedział mi, że skończyliśmy. Został tylko dlatego, że prawnicy powiedzieli mu, że nie stać go na samodzielne życie z alimentami i świadczeniami na dzieci. Zmienił się w potwora. Zaczął sypiać z jakimiś kobietami z aplikacji, czasem co drugi dzień, tylko po to, żeby poczuć się pożądany, czego ja nie dawałam mu od lat. Opowiedział mi o tym otwarcie, żeby mnie zranić. Kiedy poprosiłam o rozwód, zaśmiał się i zagroził, że opowie o moim romansie wszystkim, których znaliśmy. Byliśmy uwięzieni w toksycznym cyklu. Okazjonalnie sypialiśmy ze sobą, ale zaraz potem mnie wyrzucał i mówił, że moja przydatność się skończyła. Zdesperowany, by naprawić sytuację, w końcu wyznałem wszystko rodzicom. Byli na niego wściekli i obwiniali go pomimo mojego oszustwa, co tylko bardziej go rozwścieczyło. Ale tej nocy załamał się i płakał. To był punkt zwrotny. Zaczął uczęszczać na grupę wsparcia dla zdradzonych partnerów. Powoli znowu wprowadził się do domu. Nie byliśmy już sobą, ale próbowaliśmy. Dwa tygodnie temu zaskoczył mnie randką na kolację. Na chwilę zobaczyłam starego niego, słodkiego, uważnego, ale wtedy przyszedł nasz kelner. To on był partnerem w romansie. Mój mąż wpadł w szał, zmienił się w bestię i zaatakował mężczyznę bezpośrednio tam w restauracji. Założył mi słuchawki z redukcją szumów, żeby zablokować krzyki i wyprowadził mnie na zewnątrz. Teraz znowu jest w garażu i od nowa walczy z traumą. Chcę z powrotem starego niego, ale obawiam się, że zniszczyłam go nieodwracalnie. Żyję z potworem, którego stworzyłem i mam nadzieję, że pewnego dnia będzie w stanie wybaczyć niewybaczalne.